Witam wszystkich. Mamy dwudziesty ósmy dzień listopada. Zaczynam moim finiszem. Kot. Powiedziałam wcześniej, że jest to kot z dynią. I myliłam się, dlatego że jest to kot z lampionem. Mimo wszystko skończyłam go, wyprałam, wyprasowałam w świetle lampy, którą muszę się doświetlać, dlatego że dzisiaj jest szaro, buro i ponuro, pada deszcz, jest ciemno, więc muszę się doświetlać. W kamerze telefonu widać ogromne prześwity, lecz w rzeczywistości nie widać ich aż tak bardzo. Zgaszę na chwilę lampę, aby Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. I uznacie pewnie, że teraz jest lepiej, ponieważ tego nie widać, tych prześwitów. Teraz nagle jest ich bardzo dużo. Więc um, skończyłam tego kota, zostało mi dużo nici. Czy jestem z niego zadowolona? I tak i nie. E, dlatego, że bardzo szybko się go robiło. Był bardzo przyjemny, nie było tutaj jakiejś pikselozy, rozstrzelonych pojedynczych krzyżyków, gdzie niegdzie wiadomo. Ale niestety ten wzór jest niewyraźny. Jest to kanwa jedenaście C T, to był zestaw cały. Nici zostało mi sporo, więc powinnam je sobie zorganizować, bo jest tam numeracja D M C. Czy się zgadza? Nie wiem, ponieważ jeszcze nie zakupiłam wzornika. Kot mi się podoba, chociaż z praniem tej kanwy też był um, problem, dlatego że wrzuciłam ją do wody, niby zaczęło wszystko fajnie schodzić, ale okazało się, że kanwa jest różowa. Um, tak mocno czy zafarbowało, ciężko mi powiedzieć, co tak naprawdę się wydarzyło, ale jak wyciągnęłam to z wody, to było różowe. W niektórych momentach również prześwituje taki różowy, delikatny odcień, lecz po wyprasowaniu nie jest najgorzej. Można powiedzieć, że jest na białym tle.
Brakuje temu kotu wąsów, lecz ja ich nie będę dorabiać, dlatego że na całym obrazku nie ma konturowania, więc no dziwnie by to wyglądało moim zdaniem. Jak widać, no ten kot też ma taką dość dziwną mm, buźkę. Te kolory są takie no nie kocie, tak? Nie są w szarościach, tylko właśnie w niebieskie, fioletowe. Mimo wszystko fajny jest ten projekt, fajnie, szybko się go robiło. Co do nici, to tak jak już mówiłam, zosta- przepraszam, zostało mi ich bardzo dużo. Białego też, dlatego że tu całość miała być biała, na białym tle. Kolorów jest trzydzieści osiem, nie ma blendów, nie ma konturowania. No jak widać, naprawdę jest ich sporo. Moja organizacja była taka, że na takich małych karteczkach, o, nie wiem, tylko nie widać, napisałam sobie numerki, od którego się zaczyna, na którym się kończy, związałam wstążeczką i dzięki temu było mi łatwiej szukać tych mm, odpowiednich kolorów. Miałam trzy takie pakieciki. No i biały, tak? Białego w ogóle nie używałam. Tak, trzy takie pakieciki. I dzięki temu było mi łatwiej szukać, jaki symbol odpowiada jakiemu numerkowi i w którym pakieciku go szukać. Organizacja na takich kartonikach nie przypadła mi do gustu, no ale taka była organizacja w tym zestawie, ja tego nie zmieniałam, chciałam zobaczyć, jak mi to pójdzie. Biały. Biały jest na czterech kartonikach. Ja nie użyłam ani jednego kartonika całego, także białego to mam zapasu bardzo dużo. Czarnego też mi trochę zostało, też były trzy, został mi jeden, niepełen. No i tutaj tego mm, zielonkawego, który był na obtoczkę całego obrazka, również mi trochę zostało. Więc w obecnej chwili to wszystko idzie do szafki. Kiedyś sobie to wszystko zorganizuję na bobinki, ponieważ ja właśnie w ten sposób przechowuję nici. No i tyle. Powinnam jeszcze sobie dokupić wzornik Mulin D M C, aby porównać, czy one na pewno się zgadzają z tym, co jest w tamtej numeracji. Jeżeli tak, no to będę mogła z nich korzystać do projektów, które nie są zestawami, tylko zwykłymi wzorami. Wzór prezentuje się w ten sposób, więc można powiedzieć, że odszyw wyszedł lepszy niż to, co jest na prezentacji. Nie jest najgorzej. Tutaj mamy y, odpowiednie numeracje, tak, że to jest jedenaście C T. Cały wzór miał sto czterdzieści osiem krzyżyków na sto czterdzieści osiem krzyżyków i powinien mieć czterdzieści centymetrów na czterdzieści centymetrów. Czy tak jest? Nie wiem, nie sprawdzałam. E, wydaje się, że jest około, lecz wiadomo, podczas haftowania kanwa mogła się naciągnąć. E, mam zamiar to oprawić również w kole. E, jeżeli chodzi o ramki, to wiem, że okrągłe ramki są problematyczne, dlatego będę szukała zegara. Nie zrobię z tego obrazu zegara, tylko wykorzystam ramkę. Zegary można zakupić już za trzydzieści złotych, jeżeli chodzi o taki wymiar. Wiadomo, że to nie musi być zegar piękny, tylko chodzi o ramkę naokoło, a gdybym chciała zamówić typowo ramkę okrągłą, no to myślę, że przynajmniej stówę musiałabym wydać. W obecnej chwili jeszcze nie rozglądam się za obramowaniem, dlatego że po prostu i tak nie mogę tego powiesić, nie mam na to miejsca, więc yy, standardowo ten haft musi iść do szuflady. Jest mi przykro z tego powodu, bo mi się podoba ten kotek, ale taka kolej rzeczy. Mam nadzieję, że kiedyś będzie taka możliwość, aby powiesić to sobie u siebie w domu, na ścianie i zrobić galerię.
Przechodzimy do ozdób świątecznych. Te trzy babeczki wykonałam już jakiś czas temu, chyba w tamtym roku lub dwa lata temu, już naprawdę nie pamiętam. Są to wykonane na plastikowej kanwie, podszyte filcem i oczywiście moje nieudolne dopasowanie zawieszki. Yy, więc te zrobiłam w tamtym roku lub dwa lata temu. Yy, tą zawieszkę na plastiku też wykonałam w tym roku. Yy, jest podklejona filcem i brała udział w zabawie domkowej na samplerowni. Jakiś czas temu wykonałam też ptaszki na plastiku i postanowiłam, że zrobię z nich zawieszki i będą wisieć sobie na choineczce. Są podklejone również filcem. Tak, wszystkie trzy. Bombki pokazywałam w ostatnim odcinku. I tutaj mamy te gwiazdeczki z tyłu. I one są zrobione w tym roku, niedawno. Zrobiłam jeszcze takie oto gwiazdeczki. Też na plastikowej kanwie z motywem domkowym, takie zimowe bardziej niż świąteczne, podklejone filcem w kolorze błękitnym i dodałam po dwa takie dzwoneczki. Bardzo mi się to podoba. Bardzo możliwe, że będą brały udział w właśnie zabawie świątecznej na samplerowni, ale jak widać, no, zrobiłam trochę tych prac, więc cokolwiek bym nie dała, to i tak się załapie. I pewnego dnia nie miałam za bardzo ochoty na krzyżyki i postanowiłam wyciągnąć coś, co dostałam w zeszłym roku. Mianowicie choineczkę. Dostałam ją od Ewy z kanału Wolver Stitcher. Tam były w zestawie, może tak, to był zestaw. Były guziczki, lecz ja ich nie wykorzystałam i dałam cekinki, które przyszyłam za pomocą koralików. Jedna i druga strona jest taka sama. Wypchałam to watką i zeszyłam takim ściegiem na okrętkę. I będzie kolejna zawieszka na choinkę. Te dwie zawieszki w kształcie gwiazdek są z gazety, chyba kram z robótkami, dodatek specjalny. Są tam jeszcze dwie inne, których nie będę wyszywać w tym roku. Te dwie mi w zupełności wystarczą.
Mimo wszystko mój wzrok w dalszym ciągu idzie w kierunku babeczek. Najbardziej mi się podobają ze wszystkich prac, które są tutaj na, na ekranie. I chyba dorobię resztę, bo tam są chyba jeszcze cztery. Z bałwanem, z Mikołajem, z choinką. Chyba, a, z laską cukrową już mam. Także no jest tam tego sporo. Teraz widzę, że mogłam jeszcze, jak jest laska cukrowa, mogłam tu wyciąć. I też byłoby fajnie. Kolory są takie apetyczne. Dodatkowo jeszcze popatrzcie, są te mm, koraliki, jak ładnie odstają. Super to wygląda. Tak samo tutaj. Koraliki. Pamiętam, że jak miałam doszywać koraliki, to sobie sama wymyślałam, gdzie który ma być. To nie było ze wzoru, tylko to była moja inwencja twórcza. Ja jestem zadowolona, więc mam nadzieję, że w tym roku moja choinka będzie troszeczkę bardziej udekorowana ozdobami robionymi ręcznie. Chciałabym, aby kiedyś wszystkie ozdoby na choince były robione ręcznie przeze mnie. I w momencie, kiedy by mi się nie mieściły już na choince, a nie mam dużej choinki, to wcale bym nie zaprzestała robić ozdób, tylko bym musiała kupić większą choinkę. Kolejną rzeczą to jest taka piękna dziewczynka. I jest ona oprawiona w taką rameczkę, którą również otrzymałam od Ewy. I w tej ramce był taki bukiecik, który wykonałam sama. Wyciągnęłam go, włożyłam dziewczynkę, fajnie pasuje, ale mam problem, co zrobić z tym materiałem. Docelowo nie chciałabym, aby to tutaj było, a jak obetnę materiał, to później będzie mi bardzo ciężko cokolwiek innego z tego zrobić. Jest to chyba kaszel trzydzieści dwa C T, nie, nie wiem, nie pamiętam po prostu. I jest wyszywany co jedną niteczkę.
Jak się przesiadłam później na jedenaście C T, to miałam wrażenie, że robię takie wielkie bukwy, ogromniaste krzyżyki, a tutaj to naprawdę musiałam się wysilać, żeby to odpowiednio zrobić. I uważam, że czarna nitka jest za gruba. Powinnam użyć nie muliny, ale jakiejś nitki do szycia ręcznego. Mimo wszystko to jest takie urocze i bardzo mi się to podoba. Będę to jeszcze poprawiać, inaczej to... Mm, no inaczej to jakoś muszę tu zrobić, bo to nie wygląda, wystaje. Tutaj jeszcze widać pisak nie, niesprany. Podoba mi się bardzo. Świąteczne projekty nie kończą się na tym, co tutaj widać, ponieważ zaczęłam nowy. Takie okienko świąteczne ze świnką. Tutaj również mamy firmę, tak, mamy skąd to jest, numer i wszystko inne. Kanwa czternaście C T przez na dwie nitki. Rozmiar ukończonego powinien być taki w centymetrach. Numer zestawu i były tu wszystkie nici, kanwa drukowana, igły, oprócz tamborka, który jest mm, mój. Dopiero co zaczęłam. Robiłam, siedziałam nad tym jeden wieczór, niecały, i, i zrobiłam tutaj tylko o, tu tyle. I tutaj preferuję metodę taką, że biorę jedną nitkę i wykańczam ją do końca. Nie ucinam jej i nie odkładam na organizer, tylko jak muszę ją uciąć, to zaczynam w innym miejscu, aż do momentu skończenia się nitki. Więc to tak wygląda. Jest to kanwa drukowana. Już robiłam kilka z serii tych mm, okienek. Pieska robiłam ostatnio, czerwonego, znaczy czerwonego, z czerwonym, czerwono-białym wiatrakiem. Kurę robiłam z jabłkami i coś jeszcze, ale nie mogę sobie przypomnieć. Jakieś jeszcze zwierzątko robiłam. Aż muszę sprawdzić. A więc kura, piesek, no i króliczek. Zapomniałam o króliczku. Na razie najbardziej podoba mi się piesek. Zobaczymy, jak będzie wyglądać świnka.
Jest to mój ostatni filmik w tym roku, dlatego że w grudniu zacznie się zabawa pod tytułem kalendarze adwentowe. Dziewczyny na YouTubie już o tym mówią i na pewno są podekscytowane i wcale się nie dziwię, bo jest to no, duże przedsięwzięcie, nie tylko ze względu na to, że samemu się otrzyma prezent, ale przede wszystkim, że samemu się robiło prezent dla osoby innej, więc trzeba było się na pewno mm, wgryźć w filmiki danej osoby, aby poznać, co lubi, czego nie lubi mm. i czy jej się spodoba to, co otrzyma. Ja się w tej zabawie nie udzielam, nie biorę w niej udziału. Już od e, samego początku, kiedy zostało to ogłoszone, że będzie taka zabawa, ja nie brałam w tym udziału. Mam kilka powodów. Pierwszy to chociażby to, że nie potrafię tak swobodnie mówić do kamery, a tam się nagrywa codziennie, co dwa lub co trzy dni. To nie dla mnie. Po drugie, nie jestem dobra w znajdowaniu zestawów i zamawianiu, czy to z zagranicy, czy to z innych źródeł, więc uważam, że to, co ja bym mogła skomponować, byłoby nieciekawe i po prostu dostępne e, dla wszystkich. No i trzeci argument to po prostu no, kasa. Chociaż to jest chyba najmniej istotny argument, dlatego że to nie jest jednomiesięczne wyzwanie, tylko ma się na to jedenaście miesięcy, tak? Od stycznia do końca listopada. To jest dużo czasu. Więc yy, zazdroszczę trochę dziewczynom, że, że biorą w tym udział, ale to była moja świadoma decyzja od samego początku, że ja nie biorę udziału, ale będę oglądać, będę kibicować dziewczynom, żeby wszystkie strony były zadowolone. Na pewno Na pewno będzie to świetna zabawa. Dlatego ja oddaję już grudzień cały dziewczynom innym z YouTube'a. Jest ich sporo, więc będzie dużo rzeczy do oglądania. Ja będę sobie pomalutku tutaj dziubać swoje rzeczy. Podejrzewam, że w styczniu na początku pojawi się film z podsumowaniem roku. Mm. Bardzo bym chciała zrobić jakąś zabawę w styczniu, chociażby dlatego, że zbliżam się do pięciuset subskrypcji. Jest to naprawdę niesamowite, że w ciągu kilku lat tyle osób chce mnie oglądać, gdzie ja nie nagrywam regularnie, moje filmy nie są ładne. <laughs> Jest dużo błędów, zarówno językowych, jak i kadrowych. Źle, źle ustawiam przedmioty, źle nagrywam. Czasami dźwięki są niewyraźne. Więc naprawdę dziękuję wszystkim osobom, które mnie oglądają, które komentują. Mam nadzieję również, że coś dla siebie wyciągniecie z tych filmów. Chociażby, żeby posiedzieć i, i sobie pohaftować przy, przy moim gadaniu. Na koniec pokażę jeszcze jeden projekt, nad którym pracuję. Pracuję nad czarodziejką z Marsa, w której w końcu pojawiła się twarz. Przeszłam przez ten trudny dla mnie element, czyli tu. Tutaj naprawdę była duża pikseloza. Ciężko było zrobić kilka krzyżyków pod rząd, ale mam. W końcu doszłam do twarzy. Specjalnie ominęłam tu ten kawałek i zaczęłam twarz. Twarz, włosy. Z daleka wygląda to całkiem nieźle. Z bliska jest dużo gorzej. No ale czego można się spodziewać po takim rozmiarze i chińskim zestawie? Chociaż niektóre chińskie zestawy naprawdę są fajne. Ja już więcej takich nie zamawiam, ale nie będę nic robiła z tymi, które mam. E, to znaczy nie będę ich wymieniać, wyrzucać, sprzedawać. Będę je po prostu sobie haftowała. E, I tyle po prostu. <laughs> Co ja tu jeszcze mogę Wam powiedzieć o tym projekcie? Jest tu dużo kolorów, bo jest tutaj trzydzieści osiem kolorów. Nie ma tutaj konturowania, nie ma tutaj blendów. Wydaje mi się, że ten element, który był najtrudniejszy, jest już za mną. Zaraz Wam pokażę. Czyli tu, to, oj, tu jest bardzo dużo różnych y, znaczków. A zaczynam robić tutaj, tak, czyli już mamy twarz. Widzicie, ile tutaj jest mm, takich kolorów pod rząd. Sporo. Łatwo się to wyszywa, nie ma co chwili zmiany nitki, jest dużo prościej. Mm. No i tutaj później będzie jej sukienka, tak. Tutaj z tyłu, o, o właśnie. Tutaj mamy, jak to ma się prezentować. Jest dość duże. Sukienka, jak widać, no czerwone, no czerwone jak czerwone. Ja dopiero jestem tu na twarzy. Nawet jeszcze jej nie zrobiłam dekoltu. Tego ptaka dopiero zaczęłam. Z tego, co widziałam, jeszcze sporo takich pojedynczych krzyżyków będzie tu, na tej wstążce, ale to już nie jest aż tak jak tu. Całość ma, zaraz Wam pokażę, sto cztery krzyżyki na trzysta czterdzieści dwa krzyżyki. No całkiem, całkiem, no. trzydzieści centymetrów na osiemdziesiąt pięć. Jest to kanwa jedenaście C T, dlatego te wymiary też są takie duże. Wyszywam tutaj trzema nitkami. Chociaż teraz zauważyłam, że chyba powinnam dwiema, ale jak to? Nie, trzema. Ja wyszywam trzema. Bo jak dwie, to, to byłyby za duże prześwity. Nie, nie, nie. Trzy jest ok. Nitek powinno mi wystarczyć. Mam ich naprawdę dużo. O. To są nitki do tego projektu. Jest ich naprawdę sporo. Kolory też są takie czerwone, różowe, bordowe, no piękne. I mam jeszcze w zapasie, przepraszam, o, mam jeszcze w zapasie takie fajne skręcone mulinki. Już musiałam rozpakować któryś, chyba ten. Mm, tak, ten na pewno rozpakowywałam i Nie, tylko ten. No, także trochę tego będzie. Czerwony, piękny czerwony. Teraz mi fajnie idzie, bo są duże kawałki jednego koloru, więc można się rozpędzić. Twarz jest. No i tyle. Więc na koniec, ze względu na to, że nie zobaczymy się już w grudniu, życzę Wam wesołych świąt, dużo ciepła rodzinnego, zdrowia, to przede wszystkim, bo jak nie ma zdrowia, to wszystko inne jest kiepskie. Nie ma takiego kopa spełnienia marzeń i oczywiście czasu na swoje pasje. Więc do zobaczenia w styczniu.